Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcineczku, w którym chciałbym opowiedzieć o moim motocyklu tym, dlatego że mam dylemat w sumie i nie wiem, czy go sprzedać, czy go sobie zostawić, a jeśli będę chciał go sprzedać, no to chciałbym, żeby taki film powstał i żeby ktoś wiedział, co i jak jest w nim zrobione, a nie musiałbym wszystkiego opisywać. Tak więc jadę na prom, polecę sobie do Międzyzdroi i widzimy się na promie. A do Międzyzdroi nie jest daleko, mniej więcej 15 km. Jeśli jest 15 w ogóle. Ja się najpierw jeszcze zatankować i wtedy będę już gotowy do tego, żeby wam cokolwiek o tym motocyklu opowiedzieć. Bo jest to naprawdę ciekawy motocykl. A zresztą za chwilę. Trochę mokro. Sobie później doleję. To chyba jednak był olej na CPN-ie wylany, bo mi się noga z podnóżka ześlizguje. Dobra, ja sobie będę bokiem jechał, tak spokojnie w miarę, żebyście mnie dobrze słyszeli, a żeby nie było słychać aż tak wiatru. I tak jak mówiłem wcześniej, ten motocykl raczej będzie wystawiony na sprzedaż ze względu na to, że mam dwa i się przeprowadziłem. Motocykl mam mniej więcej 4 albo nawet już ponad 4 lata. Użytkowany był tylko i wyłącznie w okresie, w którym miałem urlop.
Czyli nie za często, choć dosyć dużo kilometrów nim zrobiłem. Dokładnie też nie pamiętam, z jakim stanem licznika go kupiłem, ale wydaje mi się, że to było około 35 tysięcy. No nie jestem do końca pewny, ale zrobiłem właśnie około 10-12 tysięcy. Teraz stan licznika to 47, prawie 8 tysięcy kilometrów, gdzie silnik pracuje naprawdę mega dobrze. Nie miałem z nim problemu, chociaż raz było tak, że nie chciał odpalić i to prawdopodobnie była wina akumulatora. Teraz akumulator jest wrzucony Yuasa, żelowy, najdroższy jaki był. Nie znalazłem droższego akumulatora. Potrzebowałem właśnie akumulator, który za każdym razem jak przyjadę tutaj na urlop, to mi odpali. 40 do 42 tysięcy kilometrów jak miał motocykl, to został wymieniony napęd, czyli jest jeszcze w sumie dość całkiem świeży. Również w tym okresie 40-42 tysięcy było wymienione sprzęgło, dlatego że jadąc już powiedzmy te 140, 160, dawałem gazu, a obroty leciały mi do samego końca, czyli to już była oznaka tego, że te sprzęgło kwalifikuje się do wymiany. Sprzęgło tutaj jest teraz wsadzone prawdopodobnie od Luka, ale nie jestem też do końca tego pewny. Mogę to sprawdzić w domu i oczywiście dopisać, jeśli będzie to kogoś interesować. I ze sprzęgłem była w sumie ciekawa historia. Ciekawa jest i żałosna zarazem, bo wepchali mi sprzęgło, które w ogóle nie pasowało tutaj. W sumie nie, że wszystko nie pasowało, tylko to był cały komplet i tarcze pasowały, sprężyny pasowały, a przekładki nie pasowały. Potrzebuję do tego motocykla przekładki o rozmiarze 2 mm, które mam nówki nieśmigane, a tylko ze względu na to, że po właśnie tej analizie wszystkiego, co jest nie tak z tym sprzęgłem kupionym, które niby miało pasować, okazało się, że przekładki były 3 mm, a stare były 2 mm. I to nie ze względu na to, że one się zjechały, czy one się zużyły, tylko ze względu na to, że po prostu ktoś mi wepchał nie takie przekładki, jakie powinien. Ja próbowałem się tam dodzwonić, niestety nie dodzwoniłem się do tego pana, co mi sprzedał te przekładki. Kupowałem to przez Allegro. Nie dodzwoniłem się, a ja wystawiłem mu już wcześniej opinię, no bo wszystko niby wyglądało pięknie, a ja wymieniałem te sprzęgło dopiero po 2 czy 3 miesiącach od zakupu.
Tak więc teraz tutaj w Hondzie jest wsadzone sprężyny, nowe tarcze i stare przekładki. Przekładki wyglądały całkiem dobrze, ale przekładki nowe mam kupione i dorzucam je oczywiście do motocykla. No i jesteśmy w Międzyzdrojach. Wow, co tu się dzieje? Jest naprawdę mega dużo ludzi. Stanę sobie na chwilę tutaj i pójdę zobaczyć na plażę. Zobaczymy, co tam się dzieje. Może jeszcze podczas mycia coś dopowiem. W sumie nie chcę mi się gadać o tym, co tu jest zrobione. Motocykl jeździ i będzie jeździł. Tak mi się wydaje. Motocykl to jest motocykl. W każdej chwili może przestać jeździć.
Z grubsza może być jeszcze w domu. I tak go będę mył szmatkami i innymi płynami. To jest tylko, żeby ten syf z niego zszedł. A teraz będzie takie naprawdę dokładne ręczne mycie w domu. No, już mokry jestem. Tak więc tak z wierzchu motocykl jest opłukany, troszeczkę aktywną pianą umyty. Za chwilę w domu będę go czyścił już tak na poważnie, czyli tak, żeby wyglądał naprawdę mega fajnie. Bo wiadomo, mycie na myjni zostawia i tak zawsze smugi od wody, tylko te takie plamki. Ja mam jeszcze specjalne płyny, tylko po prostu na myjnie przeważnie jak jadę, to tylko żeby spłukać kamyczki, żeby nie porysować motocykla, piasek czy coś, co się przyczepiło do niego. Teraz go jeszcze ładnie wypoleruję i będzie gotowy. I nagram w sumie, jak będzie gotowy, bo jest mega gorąco.
Tak się prezentuje, wyczyszczony, błyszczący.